Cześć! Po materiale, w którym opowiedzieliśmy o 5 zaletach PSVR, pora na drugą stronę medalu. Dziś opowiemy Wam o 5 rzeczach, które PSVR robi po prostu źle. Brak regulacji i wbudowanych słuchawek. PSVR pod względem wygody headsetu jest bezkonkurencyjny. Brakowało dosłownie odrobiny do perfekcji i niestety daje się to odczuć podczas korzystania. Pierwszym mankamentem jest brak regulacji IPD, czyli rozstawu soczewek. Ludzie z szerszym rozstawem oczu w efekcie będą mieli problem z ostrym widzeniem wyświetlanego obrazu. Drugim natomiast, na szczęście mniej poważnym, jest brak wbudowanych słuchawek. O ile w przypadku mocowania paskowego, jak w Oculusie czy w Vive, wbudowane słuchawki przeszkadzają, o tyle w mocowaniu koronowym bardzo dobrze by się wpasowały i zminimalizowałyby liczbę kabli i urządzeń do zamontowania na swojej głowie. Słabe soczewki i rozdzielczość ekranu. Choć ukryte sprytnymi zabiegami, nie ma co się łudzić, ekran PSVR to zaledwie rozdzielczość Full HD. O ile widoczność pikseli została ograniczona dzięki specjalnej powłoce dyfuzyjnej, delikatnie rozmazującej widziany obraz, ten błąd wychodzi w trakcie pokazywania bardziej szczegółowych elementów, jak na przykład drobne napisy czy skomplikowane modele. Również soczewki zastosowane w PlayStation VR to zwykłe soczewki dwuwypukłe, które nie tylko uzyskują gorsze wyniki Field of View niż soczewki Fresnela, ale mają bardzo mały sweet spot, czyli małe pole, w którym obraz jest w pełni ostry. Brak kompatybilności z PC-tem. PSVR mogłoby mocno podbić swoją sprzedaż i stać się bezkonkurencyjnym liderem na rynku, gdyby tylko pozwoliło na kompatybilność z PC-tem, w tym na przykład z popularnym standardem Steam VR. Wyobraźcie sobie headset za 1700 zł, który działa nie tylko z dedykowanymi grami na konsolę, ale także z niektórymi tytułami Oculusa czy Vive'a. To by było coś. Jakość graficzna gier. 120 Hz odświeżania, ekran Full HD, tracking pozycyjny i moc obliczeniowa PS4, która niestety mocno headset ogranicza. O ile gry mocno bawią, o tyle jakościowo nie powalają i wyglądałyby sporo lepiej, gdyby odpalić je na mocniejszym sprzęcie obliczeniowym. Gubienie trackingu. Chyba najmocniejsza szpila w zestawieniu. PSVR operuje na trackingu światła widzialnego. Kamerka PS4 obserwuje świecące kulki kontrolerów i wzorki na PSVR, obliczając ich położenie w przestrzeni. Niestety, tego typu system nie lubi światła i wystarczą niekorzystne warunki, to znaczy zbyt doświetlone pomieszczenie i nasze PlayStation VR zacznie się totalnie gubić. Podobnie sprawa się ma, gdy stoimy tyłem do kamerki. Kontrolery w grach takich jak Job Simulator bardzo często szwankują i zdecydowanie najmocniejszymi tytułami PSVR są tytuły siedzące. I to już wszystko. Pamiętajcie, aby napisać, co sądzicie o tej serii i koniecznie sugerujcie, jaki następny sprzęt mamy wziąć pod lupę.